Cześć, dzisiaj zdebugujemy sobie, dlaczego nie działa paginator w tabeli materialowej. Tutaj sobie wypisałem trochę danych, ale interesuje nas najbardziej paginator. Ma przekazane page size options, ale nie działa. Paginator jest ustawiany na ng after view init i tutaj w tej linijce przypisujemy go. On jest oczywiście ViewChildem, który jest utworzony tutaj. Mamy referencję do rzeczy na froncie. Paginator, tutaj jest ta sama nazwa, tak to jest OK. Mm, Wypiszmy sobie, co, czy ten paginator w ogóle istnieje. Zwraca nam undefined, czyli on nie istnieje w momencie wykonywania tego kodu. Tutaj subskrybujemy się do jakiejś odpowiedzi. Co może być przyczyną takiego stanu rzeczy? No, być może ten paginator w ogóle nie istniał, jak tworzył się komponent. I tutaj mamy ifa, który wszystko psuje. Jak widzisz, po usunięciu ifa um, ViewChild ma już referencję do paginatora. Tutaj mam ją wypisaną i zachodzi po prostu przypisanie, że on jest podlinkowany pod data source. Data source oczywiście jest, jest używany tutaj w tabeli. Także y, mamy inicjalne pięć danych, tak jak y, najmniejszy, najmniejsza wartość w opcjach. Możemy zwiększyć ją na, może nie na sto, bo chcę potestować page'a, ale na dwadzieścia pięć. Mamy jeden i przeszliśmy na pierwszy page, na drugi. Wydaje się działać. Także w ten sposób naprawiliśmy problem. Dzięki.